Oblicz stężenie molowe dziesięcioprocentowego roztworu bromku sodu o gęstości jeden przecinek zero pięć gram na centymetr sześcienny. W tym zadaniu mamy obliczyć stężenie molowe roztworu bromku sodu, czyli roztworu N A B R, o stężeniu procentowym dziesięć procent i gęstości jeden przecinek zero pięć grama na centymetr sześcienny. Wzór na stężenie molowe to Cp razy rho przez sto procent razy M. Mamy Cp, mamy rho, e, mamy tutaj sto procent, który jest stałą wartością, natomiast brakuje nam M. Masa molowa N A B R równa się masie molowej N A i masie molowej B R. Masa molowa N A równa się dwadzieścia trzy, masa molowa B R równa się osiemdziesiąt. Czyli masa molowa N A B R równa się dwadzieścia trzy plus osiemdziesiąt równa się sto trzy gramy na mol. I teraz podstawiając do wzoru na stężenie molowe dziesięć procent razy jeden przecinek zero pięć grama na centymetr sześcienny przez sto procent razy sto trzy gramy na mol. Teraz tak, procenty nam się skrócą i mamy tutaj, e, tu jest sto trzy, powinno być z przodu, e, sto trzy gramy na mol, czyli mamy gramy na centymetr sześcienny podzielić przez gramy na mol, czyli tak jakbyśmy pomnożyli przez odwrotność tego, co jest w mianowniku, czyli gramy na centymetr sześcienny z licznika razy mol na gram, czyli wychodzi nam jednostka mol na centymetr sześcienny. Zatem dziesięć razy jeden przecinek zero pięć to będzie dziesięć przecinek pięć, natomiast w mianowniku mamy sto razy sto trzy. Tutaj mamy dziesięć tysięcy trzysta i to będzie mol na centymetr sześcienny. Zatem C M równa się dziesięć i pół podzielić na dziesięć tysięcy trzysta, czyli to jest równe zero przecinek zero zero jeden mola na centymetr sześcienny. Natomiast, ponieważ my wyrażamy zawsze stężenie molowe w molach na decymetr sześcienny, a pamiętaj, że jeden decymetr sześcienny to jest równy tysiącu centymetrów sześciennych, więc jeżeli mamy tutaj zero przecinek zero zero jeden mola w jednym centymetrze sześciennym, to w tysiącu centymetrów sześciennych będzie x moli. X będzie zatem równy tysiąc centymetrów sześciennych razy to na krzyż zero przecinek zero zero jeden mola I to dzielimy przez to, co jest tutaj na krzyż naprzeciwko x, podzielić na jeden centymetr sześcienny. X zatem równa się zero przecinek zero zero jeden razy tysiąc, czyli mamy dziesięć do trzeciej razy dziesięć do minus trzeciej, czyli to jest jeden. Zatem mamy jeden mol i w związku z tym nasze stężenie molowe będzie wynosiło jeden mol na decymetr sześcienny, ponieważ jest to wartość, którą policzyliśmy właśnie na tysiąc centymetrów sześciennych, czyli taka wartość przypada na tysiąc centymetrów sześciennych, a tysiąc centymetrów sześciennych to jest jeden decymetr sześcienny. Więc stężenie molowe dziesięcioprocentowego roztworu bromku sodu o gęstości jeden przecinek zero pięć grama na centymetr sześcienny wynosi jeden mol na decymetr sześcienny.